Hejka, zapraszam Was na nowy vlog. Jestem w pracy, w pracy pewnie się nic nie wydarzy, ale czeka mnie intensywny weekend, więc spędźcie go ze mną. Dzisiaj Zuza walczy, będziemy trzymać kciuki dla niej, będzie obraniać swój pas, mam nadzieję, że zabierze go do domu. Coś tam Wam postaram się nagrać. Później wracamy do domu. Ja jutro rano robię tort. Powinnam go skończyć, potem mamy polską imprezę. Nie będę brała kamery, ale coś postaram się telefonem nagrać. Impreza nazywa się Pożegnanie lata w stylu hawajskim. Mamy outfity, będzie świetnie. A w niedzielę mam book club, więc pokażę Wam, jaką książkę czytaliśmy. Pewnie dziewczyny się nie będą chciały pokazać, ale może Wam nagram stoły czy miejsce, coś takiego. A później celebruję z Zuzą moje urodziny w Londynie, więc czeka nas fajny vlog, więc zapraszam Was, spędźcie te 3 dni ze mną. Jeszcze jestem w uniformie, ale już jest trzecia. Przybieram się, jadę do domu na 2 godziny, bo nie wiem, czemu myślałam, że walki się zaczynają o 5, zaczynają się o 19, więc bez sensu jechać jeszcze do Londynu, jest dopiero 15, więc wracam do domu na 2 godziny i wtedy biorę Destina i wtedy już się pokażemy z Destinem, jedziemy na Zuzę walkę. Trzymam kciuki, żeby wygrała. Jesteśmy już w pociągu i zdecydowaliśmy się, że jedziemy odebrać Destina telefon, bo jest dopiero przed 17, jest za 11 17, a Zuza walczy pomiędzy 8 a 9, więc jedziemy na Croydon odebrać Dustina nowy telefon. Dustin kupił sobie iPhone'a i potem z Croydon dopiero jedziemy do Londynu na Zuzę walkę. Od WC pokażę Wam Dustina, ale też pokażę sobie, wzięłam sobie jedzenie do pociągu z kawiarni, gdzie Dustin pracuje. Będzie Ci widać, Miśku? Hejka.
Hejka.
I mam tutaj kanapkę z łososiem, chipsy, lemoniadę, drugą z moich ulubionych. Ja mam owsiane latte, Dustin ma zwykłe i jedziemy. Mamy 20 minut w pociągu, 15 minut piechotą i później jeszcze godzina będziemy jechać do Londynu. Chciałam Wam nagrać Londyn w tle, ale chyba jest trochę za ciemno. Okej. My w tą stronę i mamy 10 minut. Idziemy?
Po lewej czy po prawej?
Po prawej. Doszliśmy. Roxy, czekamy na bilety i wchodzimy tym razem pod samą scenę.
In the red corner, Zuzanna Lisowska! Zuzanna Lisowska!
Dzień dobry, kolejnego dnia. Jest 9:54, ja wróciłam z małych zakupów. Będę robić ciasto. <laughs> Mam tutaj lody, małą paczkę truskawek, małą paczkę borówek, śmietana, mleczko skondensowane. To jest moim zdaniem najlepsze. Numer 2 na kolejny tort. Wziąłem sobie w ogóle babeczkę z Lidla. Miętę do lemoniady przy ozdobienia tortu. Truskawki do świeżego dżemiku. Śmietana numer 2. Zakupy zrobione. Robię ciasto. Biszkopt jeszcze wczoraj upiekłam po powrocie z Zuzy walki. A dzisiaj robię tort. Będę Wam nagrywać jakieś tam etapy. Dziś na śniadanie naleśniki przywiezione z Nowego Jorku o smaku dyniowym. Smażą się, przekładamy, wyglądają świetnie. Ciasto robię. W tym samym czasie robię ciasto, ale dżemik mi się studzi w lodówce, więc stwierdziłam, że zrobię naleśniczki. I przewróćmy. Jest sztosik.
Moje pancake'i gotowe. Użyłam syropu klonowego, który dostałam z Kanady od przyjaciela. Mam kawkę. No i jak widzicie w tle biszkopt, dżemik się słodzi. Zjem i będziemy robić krem i przekładać torcik. I mam oczywiście więcej pancake'ów dla Dustina. Staram się pamiętać, nie zapomnij nagrywać przebitek. Przekładam ciasto. Nie będę nagrywać całego procesu, bo nie mam na to czasu, ale przed nakładaniem kremu jeszcze zrobię jedną przebitkę, a później już tylko maślany krem, lodówka i ozdabianie. Tort jest Victoria Sponge Cake, czyli biały biszkopt, dżem truskawkowy, krem biała czekolada. Ozdoby będą ładne. Zobaczcie później, tort jest na 20 urodziny chłopaka. No i przygrywamy. Tort w lodówce na kilka godzin. Posprzątałam kuchnię, a teraz mam półtorej godziny, żeby poczytać książkę, chociaż jestem... O, tyle mi zostało, bo jutro jest klub książki, więc mi się wydaje, że pół godzinki przeczytam i w tym miesiącu czytamy Niewidzialne życie Adi. Świetna książka, ale trzeba lubić ten typ, takie przeplatane, co się wydarzyło 300 lat temu, co się dzieje teraz, o zapominaniu, o bogach, bóstwach i tak dalej. Mi się bardzo podoba i chciałabym zobaczyć z tego filmu, chociaż to niemożliwe, ale książka jest świetna. Wiem, że są różne wydania. Jutro Wam też nagram nasz klub książki, więc ja kończę czytać. Jestem na stronie 567, a łącznie jest stron 607. Czytam i kończę książkę i jutro o niej rozmawiamy. Krem maślany zrobiony. Nakładam pierwszą warstwę, później wychodzę na godzinę i będziemy ozdabiać tort. Oczywiście jeszcze druga warstwa. Pierwsza warstwa zrobiona i zostawiam tak na półtora godziny. Będziemy kontynuować później. Czas na ozdobienie tego cuda. Torcik gotowy i jest na 8 porcji. Do lodówki, a ja idę się szkołać za 3,5 godziny, za 2,5 wychodzimy na imprezę. Przyszedł super.
Wyszykowani? Czekamy na pociąg. Nasza impreza jest w kościele. Dosłownie. Zaraz wam pokażę. Jesteśmy na Putney. Postaram się, mam telefon, więc tylko mogę coś telefonem nagrać, ale wydaje mi się, że dalej będzie fajnie. Pan powiedział mi, żebym weszła na górę, bo jesteśmy w kościele i nagrała z góry. Zobaczcie. Tam nasz stolik. Wow. Zapłaciliśmy 65 funtów za osobę i mamy tutaj nasze nazwiska, nasz stolik. Ja wzięłam sobie drineczki i zobaczcie, sałatka albo sushi. Mega. Co? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Mam serniczek, coś à la karpatkę, makaronika i truskawkę. Ja mam ziemniaczki, bakłażana i łososia. Słabo widać, ale zaczynamy jedzonko. Dzień dobry kolejnego dnia. Ciacho przygotowane do wydania, a ja się szykuję na klub książki. Intensywny czas, ale ciacho gotowe. Idziemy. Ja mam dosłownie 40 minut, żeby się wyszykować. Dam radę. Idę do kawiarni, nagram wam widok z jednej strony i z drugiej strony. Jest to już za chwilę wchodzę, ale dobrze, że mam po tej stronie, bo jest w Londynie. Weszłam. A ja gdzieś tam. Jeszcze mam 3 minutki.
It's like, oh, don't worry, like seriously, zero emotions, like that showed already a lot.
Yeah, and that was it. It was like one chapter.
Yeah. But also, I would like to think because it was different time, back then, like the relationship was kind of like different to what we have now.
Yeah.
So,
Yeah, also, yeah, I think also the tension was because like the parents didn't really listen what she needs.
yeah. Mm-hmm. Yeah.
It was more like what society expects from.
How was Luke's voice?
<laughs> Ah, so it's not only me then.
<laughs>
If you have not too many it's nice to listen.
Yeah.
Yeah.
I've never actually listened to a book, like ever.
Really?
I love listening to it.
I'm listening every day.
Czekaj. Teraz hej, jesteśmy już z Zuzą. Dziewczyny pojechały, było świetnie. Nagrałam coś tam telefonem, to widzieliście. A teraz idziemy na lunch i już Wam odwracam kamerę i pokazuję. Wybraliśmy taki ala bar sałatkowy. I albo możemy sobie wybrać, co nam oferują, albo <laughs> widzicie, bar sałatkowy. Wybierzemy, pójdziemy do stolika i wtedy Wam nagram, co wybrałyśmy. Ale wszystko wygląda świetnie. Ja wybrałam sobie z łososiem. Wygląda super. Wygląda to świetnie. Zuza wybrała kurczaka. Co masz? Ziemniaki?
Słodkie ziemniaki.
O.
Mhm. I sałatkę.
A ja mam coleslawa z łososiem i brokuł, awokado. Ja wziąłem sobie sok pomarańczowy. Zaczęłyśmy troszkę wcześniej z Zuzą świętować moje urodziny. Dostałam od niej prezent. Mam tutaj zestaw do robienia matchy i trochę tak poprosiłam ją o to. Więc dostałam zestaw do matchy i mam tutaj daktylki smakowe, które ostatnio są moimi ulubionymi. Dziękuję, Zuza. Pokażę ci. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Jeszcze będę świętować urodziny, ale na razie dzisiaj w domu sobie zrobię pyszną matchę. Bo skusiły nas te małe dynie albo coś innego. Zobaczymy. Lekko, byłyśmy już tu kiedyś. Jest spoczko. Jesteśmy na kawce, odwracam kamerę i pokażę Wam, co wybrałyśmy. Ja mam owsianą latte. Zuza ma piękny flat white i podzielimy się deserkiem. Coś było z mango, prawda?
Mango lassi chyba?
Chyba tak, więc dzielimy się deserkiem. Wygląda cudnie.
Wracam do domu. To były intensywne 3 dni, ale było świetnie. Jeszcze coś tam Wam z domu nagram i jeszcze dzisiaj chcę zmontować ten vlog, więc chcę do domu zmontować vlog. Dodałam coś tam na Insta, zrobiłam filmik na TikToka z ciastami, więc intensywnie wracam. Jeszcze powiem Wam, że chcę posprzątać swoją szafę. Dzisiaj jest 18. Za chwilę będzie 18, więc już do zobaczenia z domu, a ja jestem w pociągu. I wyszło słonko, więc jest super. Chyba już dojeżdżam. A może jeszcze jedna stacja? Chyba jeszcze jedna stacja. Moje risotto w tle się robi i wyjęłam prezent od Zuzy. Dała mi trochę challenge, bo ja wiedziałam, że ja dostanę miseczkę do matchy, bo jakiś czas temu spytałam się, co chce na urodziny, to ja powiedziałam, że zestaw do robienia matchy pomarańczowy, żeby im pasował. I jest przepiękna. Cieszę się, że znalazła. Do tego ostatnio mam fazę na daktyle smakowe, przepyszne. Mam tutaj w 4 różnych smaków. Od Waltera dostałam 2 odżywki, no i oczywiście mieszadełko do matchy i piękną pocztówkę z życzeniami. Więc dziękuję, Zuza, bo wiem, że lubisz vlogi. Taki przedwczesny prezent urodzinowy. A ja to składam, zaraz Wam pokażę, gdzie będzie stało. Myślę, że jest idealnie. W ogóle matcha mi się kończy, będę musiała kupić właśnie tutaj przy naszym ekspresie do kawy. Wstawiałam wodę na herbatkę i tutaj zakończę tego vloga. Dzięki za oglądanie, za spędzone te kilka dni ze mną. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście tak jak ja i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Lecę do Polski z przyjaciółką, pokazać jej Warszawę, więc pewnie Warszawę i trochę Polski, trochę tradycji, więc pewnie zabiorę Was ze sobą. Później wracam z mamą, później są moje urodziny, jedziemy na angielską herbatkę, więc będzie dużo się działo, więc zostańcie ze mną, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Dzięki za oglądanie. Pa!